Cześć, jestem ezoja, przychodzę do Was z przesłaniami na piątek, piąteczek, piątunio, na siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Będzie wybór z dwóch możliwości, więc podgląd na kart robię. Zastanów się chwilę, którą opcję wybierasz, czy pozycję numer jeden, czy pozycję numer dwa. Jeżeli potrzebujesz dłuższej chwili na zastanowienie się, wstrzymaj teraz właśnie ten filmik i zastanów się, która do Ciebie bardziej przemawia, która Cię przeciąga bardziej na ten moment. Jeżeli wybrałeś opcję numer jeden, o, jest to czas zamartwiań, jest to czas y, takiej sytuacji, że coś krąży Wam wokół głowy i nie spędza sen z powiek, coś zamartwiania się, smutne myśli, y, sprawy, sytuacje, które wymagają zaangażowania, a Wy być może czegoś nie możecie. Proces odcinania się od czegoś warto by było zobaczyć, co jest Wam nieintegralne, co Wam nie służy, bo tu jest czas smuteczków, tu jest czas zamartwiań się, coś po głowie Wam chodzi, co może Wam być nieprzychylne i niezga-, niez-, niezgodne z Wami, a dopowiadającą kartą jest karta szczegółów, więc jakiś szczegół może być na tyle istotny, co będzie w Waszym rozmyślaniu, w Waszym głowie krążył i krążył i, i, i przeszkadzał i sprawiał, że będziecie gdzieś roztrzęsieni, nerwowi bardziej, nieprzychylności. Zwróć uwagę, co cię gryzie, zwróć uwagę, co jest z tobą nieintegralne, czego się chcesz pozbyć, co ci spędza sen z powiek i się tego wyzbądź zwyczajnie. Przy podpisywaniu umów mogą być jakieś trudności, jeżeli coś działacie na planie e, finansów, na planie dokumentów, e, urzędowych tematów, to tutaj coś może być niedopięte na ostatni guzik. Warto jeszcze dwa razy, <clears throat> trzy, cztery, pięć razy przeczytać, zanim coś podpiszecie. Jakieś sprawy finansowe, może chodzić o szczegół, o drobnostkę, o te parę groszy, co może urosnąć do większej rangi, więc zwracajcie uwagę naprawdę na szczegóły przy dokumentach, przy sprawach urzędowych, żeby tutaj nie było zbytniego zamartwiania się, że idzie to w złą stronę, że nie jest osiągnięte przez Was finalnie pozytywnie. Czas trudnie, trudniejszy troszkę, ten piątkowy, dla niektórych z Was coś będzie Wam w zamyśle, w głowie krążyć, niby jakiś szczegół, ale jednak może być to uciążliwe. Jeżeli wybraliście karty numer dwa, o, a tutaj znowu siła, witalność. Tutaj znowu o, poczujecie moc wewnętrzną i pokonać możecie pewne trudności dnia codziennego piątkowego. Tu taka przychylność troszeczkę z Waszej inicjatywy, że sobie poradzicie z pewnymi kwestiami, co wcześniej było uciążliwe. No i karta mówi, że tak, jeżeli coś już zacząłeś, zaczęłaś, warto to kontynuować, bo jest wasz, w Was moc. Moc sprawcza dzięki własnym umiejętnościom, więc pokonaniem własnych słabości możesz iść dalej drogą, którą sobie wyznaczyłeś, którą zacząłeś już działać i iść, więc myślę, że warto nie pozostawiać tego tak w danym momencie, tylko iść dalej za ciosem, by się rozwijało.
Wszystkiego dobrego życzę w piątkowy czas. Niech się spełnia i wypełnia to, co dla Was najlepsze, a my widzimy się w piątek o godzinie dziewiętnastej. Pozdrawiam Was, ezoja. Pozdrawiam.